Hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na mega ogromny projekt zero pielęgnacyjny, ale bardziej chodzi mi o pielęgnację na lato, którą bym chciała zużyć. Słuchajcie, ostatnio była ta pierwsza część była w marcu. I słuchajcie, zużyłam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem kosmetyków około. Co mi zostało, to już Wam mówię. Jeżeli chodzi o zapachy, to została mi ta mgiełka do ciała z Isany. Gdzieś tu miałam specjalnie marker, tylko nie wiem, gdzie on jest. Słuchajcie, dodamy sobie bardzo dużo produktów z tego względu, że to są wakacje. Jak wiecie, ja w wakacje nie nagrywam dużo, <laughs> tylko tyle, ile potrzebuję. Słuchajcie, zużyłam tyle, więc myślę, że to jest ok. Od marca, no jest w sumie czerwiec, <laughs> więc zapisujemy czerwiec. Około 3 miesięcy, tylko że ja tego codziennie nie używałam. Dalej <laughs> zużyłam aż tyle, czekajcie, tylko sobie pozaznaczamy. Tyle zużyłam zapachu. Czerwiec. <laughs> Tyle zapachu, jest to ten Mon Bourgeois La Fantastique. To będzie ten zapach, który chciałabym zużyć do końca lata. Dobra, ja sobie będę gdzieś tutaj odkładać te produkty. A co tam jeszcze? Tonik Optimals. Słuchajcie, go tu jest naprawdę niewiele. Zaraz sprawdzę i Wam zaznaczę. Słuchajcie, jest tego tyle. Więc ponad połowę zużyte, więc to na stówę zużyję. Dalej balsam do ciała Eclat i go tu mam. <laughs> Słuchajcie, go tu mam, ale on w ogóle nie był używany, więc ja tylko ściągnę sobie tą zawleczkę z góry i on będzie do użytku w tym miesiącu, znaczy w tym okresie wakacyjnym, bo myślę, że zapach jest akurat adekwatny do tej pory roku, więc Eclat Fame Perfume Body Cream. A mam nadzieję, że to zużyję. Dalej Ziaja Jeju. To jest ten spray. Bardzo mało go zużyłam, ale to jest woda. To się długo zużywa, więc tu mamy zaznaczone. Może się uda zużyć na stówę, bo to jest kilka miesięcy. Batiste. Słuchajcie, tu mam chyba nowy Batiste, bo nie pamiętam, jaki był wcześniej. Tu jest na pewno dużo, bo ja go bardzo rzadko teraz używam. Takich szamponów, chyba że potrzebuję.
Czekajcie, muszę moje światełko <laughs> wyłączyć. Balea Kashmir. Chodzi o ten spray. Ja tutaj już zaznaczałam, ile go jest, więc tylko poprawię, żebyście wiedzieli. Bardzo, bardzo opornie mi to idzie, ale to jest spray do włosów. Ja go nie używam za każdym razem przecież. Tender Curry to ja nie wiem, które to były, więc ich nie pokazuję. I Grooming Tender. <laughs> Totalnie, totalnie nic. Jest tak samo, jak było. Bardzo rzadko tego używałam. Ewentualnie raz. No jest tutaj troszkę poniżej tej kreseczki, ale nie opłaca się tego zaznaczać. I jakiś tam krem do stóp, ale nie wiem, o który chodzi. Pewnie jest tam w mojej szafce, więc o nim nic nie wspominamy. Słuchajcie, i ja tylko Wam pokazałam to, co używałam wcześniej, ale teraz zmienimy delikatnie zasady. Ja Wam po prostu pokażę to, co będę chciała zużyć. Nie będziemy nic zaznaczać, ile czego było. Po prostu Wam pokażę, co chcę na 100% użyć, bo jest tego ogrom. Troszkę sobie poopowiadamy o tych kosmetykach. Słuchajcie, mam tutaj... Moment. Słuchajcie, mam tutaj dwie odżywki z Only Bio. Chciałabym je bardzo, bardzo zużyć. Ja sobie już mam taką półeczkę w łazience i ja sobie wszystkie te pozaczynane odżywki tam poukładam dzisiaj, czy tam jutro po pracy, raczej dzisiaj. Wszystko sobie poukładam, odżywki, maski, jeżeli tam jeszcze gdzieś jakieś mam, oprócz tego, co Wam tutaj pokażę. No, chciałabym to zużyć. Mam nadzieję, że tak będzie. Kolejna odżywka, kolejne dwie odżywki. Jedna to jest argan, olejek arganowy z Isany. Ja bardzo lubię, ale wiecie co, bardzo rzadko po to sięgam. W ogóle te opakowania się takie mięciutkie zrobiły i źle się tego używa. A tu kolejna Isana, też odżywka Seiden Glance. Bardzo fajna, ale nie jest taka do końca, wiecie, obciążająca te włosy, ale używam, wiecie, tak na co dzień. Coś, co powinnam dawno zużyć. <laughs> Pianka do mycia twarzy z Isany. Ja nie przepadam za tym zapachem w tej piance, więc dlatego tak długo to zużywam. Kolejny produkt do mycia twarzy jest to Superfood Wash Gel Good Meat z witaminą C, z ekstraktem z mango. Tego po prostu nie chcę zużywać.
Bo to jest chyba jeden z piękniejszych zapachowych produktów do mycia twarzy, jakie miałam, bo ja ogólnie nie lubię zapachowych żeli, jakichś tam właśnie pianek, które mi mega, mega pachną, ale tutaj robię wyjątek, bo to jest naprawdę przesłodziutka forma do mycia twarzy, nie podrażnia mnie, dlatego się cieszę, że to jeszcze mam, ale muszę to zużyć, niby 12 miesięcy, ale wiadomo, że takie rzeczy fajnie zużyć szybciej. Szampon, do którego nie umiałam się przekonać, a jest go tyle. I to jest z tej samej serii co te psikadło Balea Kaszmir, bardzo fajny. Jeszcze mam odżywkę, ale odżywki jeszcze nie wyciągam, bo jak widzieliście, już mam kilka odżywek wyciągniętych. Tutaj mam teraz te nowości z Joskin. Ja tego będę używała jako balsamy do ciała. Kolejne Tsubaki Slim Body. Coś takiego i to będę używała po prostu jako zwykły balsam do ciała. Obie te rzeczy. Kolejna odżywka z Happy Pech. No to muszę zużyć, bo tutaj z tego nie wiem ile. Czekajcie, zaraz Wam powiem mniej więcej. No jest tego ponad połowa. Tutaj gdzieś, więc to musimy zużyć. To już jest kwestia kilku użyć. Ja nieraz odżywki używam jako, wiecie, OMO, czyli odżywka, mycie, odżywka i to mi się naprawdę dobrze sprawdza. Tutaj mam coś, co na stówę zużyję. To są jakieś tam skraby do mycia, czy skraby, peelingi do twarzy, które ja lubię. Ten jest spoko, on taki jest bardziej matujący, ten jest bardzo fajny, bardzo fajnie ściąga ten naskórek, to jest taki enzymatyczny, bez żadnych drobinek. I jest, no wiadomo, dużo lepszy niż ten z Oriflame, bo ten ma znowu drobinki, ale też go bardzo lubię i też zużywam sobie obecnie. Kolejna widzę odżywka, o której zapomniałam, jest to Herix. To jest bardzo stara seria z Oriflame, której już nie ma. Anti-Hair Fall Conditioner. Z tego co wiem, to jest chyba przeciw wypadaniu włosów. Coś takiego. Fajna odżywka, pamiętam, szampon też był super. No i muszę zużyć, bo to zaraz się zepsuje, wiecie, no też takie produkty nie powinny leżeć długo w otwarte. A już chyba kiedyś Wam je pokazywałam. Kolejny produkt, który używam w formie OMO i tutaj już jest tego połowy. Dzisiaj na przykład robiłam tym włosy i są takie w miarę sypkie, troszkę się plątają, bo nie są rozczesane.
Ale to jest seria Duologi z Oriflame, to jest trzeci krok Hair Scalp Care. To jest na zasadzie, że nie leave-in, taka, wiecie, nie do spłukiwania. Ja to spłukuję, bo mi takie rzeczy obciążają, przede wszystkim takie gęste formułowo mi bardzo obciążają włosy, a ja nie chcę obciążenia, chcę tylko dociążenie i nic więcej. <laughs> Słuchajcie, kolejny produkt do ciała, który widzieliście już kiedyś i to jest na zasadzie, że ja to będę używała jako balsam, a jest to chyba żel. Ale może być fajny, taki chłodzący na lato. Będzie to chłodziło. Tak, chłodzący, troszkę pachnie tym takim eukaliptusem, fajny będzie na oddech, <laughs> jakbym miała zatkany nos. Ale może być też, czuję, taki, wiecie co, nieprzyjemny na skórze. No zobaczymy. Słuchajcie, coś, co używam w sumie za każdym razem po goleniu, czyli puder dla dzieci. Czemu tego używam? Żeby mnie nie swędziało, żeby się nie drapać. Proste, bo ja się golę maszynkami, a nie, <laughs> wiecie, nie chodzę na żadne specjalne zabiegi, bo nie jestem fanką. Tu mam trzy kulki pod paszkę, z tego mam Nivea Pearl Beauty, Dove Secret, taka, nie lubię tych akurat tych z Dove, te jeszcze tak, te żelowe. I tu mam jeden bloker, muszę sobie jeszcze dokupić, bo ten już mi się kończy. Ja blokery bardzo lubię, ale chcę Wam tu pokazać, że też to będę zużywała. Czekajcie, ile już gadam? No, 10 minut. Słuchajcie, tu mam nawet przygotowane maski, odżywki, jakieś tam próbki. Moje ulubione maseczki do twarzy z Isany, z Eveline. Tu mam z Ziai, też jedną z moich ulubionych, to jest oczyszczająca z tym. Kolejna z Ziai z płatkami róży, bardzo fajna. Peelingi z Perfecty. Ja bardzo lubię te peelingi z Perfecty. Bardzo ciekawy szampon, taki bardzo oczyszczający z Kameleo, seria AHA. Tutaj z Royal Velvet i jakieś takie pojedyncze maski z Oriflame, które chciałabym też sobie poużywać po stosunku, wiecie, bo może gdzieś tam pojadę sobie, to mogę sobie to wziąć akurat z tego mojego koszyczka. Tu mam akurat coś, co zawsze leży mi w tym koszyku obok wanny, czyli produkt do mycia gąbek. Ja ogólnie rzadko tego używam, bo ja najczęściej piorę gąbki. Jeszcze mam tutaj taki krem do, wiecie co, podpaszki, coś takiego, wiecie, żeby usunąć ten włosie. Ja niestety nie przepadam za tym, ale mam to, zużyję, bo chcę to zużyć.
Och, i ostatni produkt taki, to jest olej na włosy z kokosem. Nie przepadam za tym totalnie. Nie podoba mi się ta forma tej buteleczki, że to jest tutaj wszystko zastygnięte. No inaczej te małe takie w pojemności, a to jest duża pojemność, gdzie to się psuje. No i to muszę wsadzać do wrzątku, czy tam do ciepłej wody. Nie, to mi w ogóle nie leży ten produkt. A tak to jakieś tu mam takie te mini próbeczki od mojej kumpeli, te z Bridge, które muszę posłużywać. Jeszcze mam resztkę tego <laughs> nieszczęsnego antyperspirantu, ale bardzo ostatnio go polubiłam pod kątem, że wychodzę z wanny i zawsze potrzebuję jakiegoś tam psikadła pod paszkę i to właśnie tam sobie leży. I nieważne jak to pachnie, zawsze mam jakiś taki dezodorant obok siebie. Aha, no i czekajcie, jeszcze mam resztę tutaj kilka produktów wokół siebie, jeżeli chodzi o pielęgnację przy łóżku. Słuchajcie, tu mam krem do stóp z Fitap. Nie wiem, czy tego nawet Wam nie pokazywałam wtedy, nie pamiętam. To muszę zużyć, bo teraz mam ze stopami znowu <laughs> jakiś konflikt i w ogóle ich nie pielęgnuję. Tu mam to z Basic Lab, teraz używam też sobie. Jest to spoko, już to też tutaj kończę, bo tego nie było dużo, chyba połowa. No i ja już mam prawie to zużyte. Parę dni i <laughs> prawie zużyte. Z Bandy Gold Philosophy, świetny krem. Muszę zrobić na jego temat posta na Instagramie, bo jest cudowny i może <laughs> sobie dokupię kolejne opakowanie. Tu mam teraz, zużyłam krem ostatnio z Oriflame, to teraz ten z Nacomi będę molestować, jest cudny, taki bardzo lekki, fajny właśnie na lato. Tu mam dosłownie na dwa razy zużycie z Eveline. Tu mam zużyte już <laughs> z Avene, tu wam pokażę tak na szybko Aladenko. SPF bardzo, więcej się dowiecie ogólnie na temat tego SPF-u w denku. Testowałam go najpierw taką troszkę na policzku, czy mi nie zrobi syfów. Nie zrobił, zaczęłam go używać. Użyłam go chyba na 3-4 razy. Bardzo gęste SPF, takie sobie. A tu mam te serum, muszę zobaczyć, jak to wygląda w środku, ile tego jest. Przepraszam. Bo nie wiem, kto tam mi pisze. <laughs> Zobaczymy, ile tego tu jest.
No nie, tego jest dosyć troszkę. Jeszcze czekam. I też będę robiła posta na Insta. Na pewno zrobię z tego fluffa post na Insta, więc jeżeli chcecie, to zapraszam Was na mojego Instagrama teraz w lato, bo postaram się tam troszkę więcej posiedzieć, bo jeżeli wiecie, to na live'ie którymś Wam mówiłam, że chcę się postarać troszkę o jeden PR, chociaż na Instagramie, <laughs> aczkolwiek zobaczymy. I to nie o fluff mi chodzi. <laughs> Tu mam tego Revoxa, tu już też go nie ma, po prostu jest tutaj, bo muszę go pamiętać o nim, że kupuję go dać do denka. I taka resztka kremu do twarzy, takiego chłodzącego z Oriflame. To też jest fajne właśnie na lato, pod make-up. I coś jeszcze? O czymś ja jeszcze myślałam. Aha, ten olejek do końcówek. Czy ja to zużyję? Nie wiem, bo ja ogólnie w lato mało używam takich produktów. Ale wiecie, zobaczymy. Jest tego tak 1/3 z tego zużyta, tak mniej więcej. Więc zobaczymy. Mam nadzieję, że taki szybki, chaotyczny filmik Wam się podobał. <laughs> Będzie on w zamian za jeden z filmów, który miał być. Po prostu tamten filmik przełożę sobie na późniejszy termin. Bo nie jest taki ważny, <laughs> a ten chciałam nagrać, żeby to było już chronologicznie wrzucone. I co, kochani, zapraszam Was już niedługo do kolejnego odcinka. Jak wiecie, nagrywam tylko 2 filmy tygodniowo, ale myślę, że i tak, i tak Was to w wakacje <laughs> usatysfakcjonuje, że chociaż jest tyle. Dajcie znać, co chcecie obejrzeć sobie na moim kanale. Na pewno, jak wiecie, są live'y i wszystko. Życzę Wam, kochani, miłego dnia. Buziaczki. Pa, pa, łapki, komentarz, sub. Bajo! <laughs>